Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, drogie siostry ze Zgromadzenia Matki Bożej Miłosierdzia, witam was wszystkich. Przeżywamy dzisiaj bogaty tydzień. Niedawno uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny i oktawa uroczystości Wszystkich Świętych, która sprawia, że żyjemy nieco bardziej, zastanawiając się nad życiem bardziej odpowiedzialnie. Zastanawiamy się bowiem nad tym wszystkim, co dzieje się wokół nas. A dziś dodatkowo wspomnienie świętego Karola Boromeusza. W tym dniu swoje imieniny obchodził Karol Wojtyła, wielki święty Jan Paweł II. Ale dzisiaj również pierwszy piątek miesiąca. Mamy zatem kumulację takich wspaniałych rzeczy, które pozwalają nam właśnie w takim miejscu jak to, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, snuć pewną głębszą może refleksję niż zwykle. I z pewnością skłaniają nas do tego również dzisiejsze czytania. W Ewangelii według świętego Łukasza Pan Jezus powiedział do swoich uczniów pewną przypowieść, historię o pewnym nieuczciwym zarządcy. Pewien człowiek miał nieuczciwego zarządcę i postanawia go od tego zarządu odsunąć. Kiedy ten zarządca dowiedział się, co go czeka, rzeczywiście dowiadujemy się, że był nieuczciwy. Dłużników swego pana zwołuje i namawia do oszustwa. Temu, który był winien 100 beczek oliwy, każe pisać zobowiązanie na 50. Innemu, kto był winien ziarno swojemu panu, pszenicę, każe napisać, że był winny tylko 80 korców i tak dalej. Przypowieść ta nie jest pochwałą nieuczciwości. Pan Jezus pokazuje tylko pewien mechanizm i mówi tak, że synowie tego świata, czyli ludzie, którzy często właśnie żyją nieuczciwie, kombinują w swoim życiu, Oni potrafią znaleźć wyjście z trudnej sytuacji. Jak ktoś był nieuczciwy, to i dalej będzie nieuczciwy. Ale chce jak kot spaść na cztery łapy. I potrafi tak kombinować, żeby wyjść na cało. Pan Jezus powiada, synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi, czyli z podobnymi nieuczciwymi, bardziej są roztropniejsi niż synowie światłości. Co nam Pan chce powiedzieć? Chce nam powiedzieć, że powinniśmy jako ludzie światłości, jako ci, którzy wybrali Chrystusa i którzy zostali wybrani przez Chrystusa, i ci, którzy są szczęśliwi z tego powodu, że są Chrystusowi, że winniśmy, siostry i bracia, żyć na wyższym poziomie niż poganie. Spoganiał nam świat. I co z tego, że ponad 90% ciągle w statystykach wychodzi, że mamy katolików? Jak w niektórych diecezjach na mszę świętą niedzielną przychodzi zaledwie 20% z tych 90. No właśnie. Ludzie nieuczciwi potrafią się organizować, potrafią się skrzyknąć przez telefon, zrobić demolkę gdzieś, demonstrację przeciwko godności Boga, Kościoła, człowieka, kobiety. Potrafią to robić. A my, katolicy, głowa w piasek i udajemy, że się nic nie dzieje. Tak było już w czasach Jezusa, że synowie światłości jakby oddawali pole złemu, gdzie źli się potrafią dobrze zorganizować, w cudzysłowie dobrze, z ludźmi podobnymi im. To jest bardzo ważne zdanie, ważne słowa, które Jezus mówi. Źli szukają złych ludzi i potrafią się organizować. A dobrzy? Kochani bracia i siostry, pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian ujęło mnie jego serdecznością. Pisze do tej wspólnoty, pisze święty Paweł: bracia umiłowani, za którymi tęsknię, radości moja i chwało moja. Zobaczcie, siostry i bracia, ile w tych słowach jest dobroci i ciepła. Czy nie wydaje się wam, że żyjemy dzisiaj w takich czasach, gdzie serdeczność jakoś wyparowała?
Gdzie tak brak w naszych relacjach codziennych uprzejmości, grzeczności. Od podstawowych rzeczy. Przychodzisz do sklepu, jak jesteś obsłużony? Jakże często arogancko, niechętnie, naprawdę. Nie ukrywam, że byłem bardzo zaskoczony, kiedy w tym roku w maju zostałem zaproszony przez pewną rodzinę do Francji i chciano mi zrobić prezent. Zaproszono mnie do sklepu, nie najbogatszego, ale jakiegoś markowego, gdzie sprzedawano buty. Starsza pani, pewnie dużo starsza ode mnie, a ja zapewniam was, do młodych nie należę. Pracowała w tym sklepie. Zapytała mnie, które buty mi się podobają. Jakiś model wybrałem. Poprosiła, abym usiadł. I kiedy usiadłem, ona klęknęła przede mną na dwóch kolanach. Byłem w szoku, nie chciałem. Przecież ja umiem buty zakładać. Nie, ja to zrobię. Zakładała mi but po bucie, uśmiechając się życzliwie. Nosiła krzyżyk, tak a propos. To była chrześcijanka też. To było piękne świadectwo we Francji szczególnie. Kochani bracia i siostry, pomyślałem sobie, jaka dobroć, jaka serdeczność, życzliwość. Ona była bardzo uprzejma. Dałem jej na pamiątkę później medalik ze świętą Faustyną i z Jezusem Miłosiernym. Była mi bardzo wdzięczna. Drodzy bracia i siostry, bracia i siostry moje umiłowane, radości i chwało moja, chciejmy sobie tak dzisiaj mówić w naszych domach, do ludzi, których spotkamy. Uśmiechajmy się dzisiaj do nich serdecznie, życzliwie. Używajmy pięknych słów. Tych, jak Anglicy mówią, polite, uprzejmych, że jesteś taki dobrze wychowany, bo jesteśmy chrześcijanami i wychowani jesteśmy na sercu Jezusa. Dzisiaj pierwszy piątek. Wielu katolików w pierwsze piątki idzie do spowiedzi. Wielu katolików przychodzi w pierwszy piątek do kościoła, aby przyjąć komunię świętą wynagradzającą Bożemu Sercu. Nawet taka intencja jest wynagradzająca. Ktoś zamawia takie cudowne intencje. Ale wynagradzając Bożemu Sercu, Czy zadajemy sobie pytanie uczciwe, czy nie powinienem po dobrej spowiedzi, po przyjęciu Komunii Świętej wynagradzającej Jezusowemu sercu, czy nie powinienem pomyśleć, czy nie winienem też wynagrodzić człowiekowi? Czy nie zraniłem ludzkiego serca? Łatwo się wzruszać nad boskim sercem. Łatwo, w cudzysłowie, wynagradzać Bożemu sercu. Ale czy skłonny jestem wynagradzać sercu drugiego człowieka? Mojemu mężowi, mojej żonie, mojemu bratu, mojej siostrze, mojemu koledze, mojej koleżance, mojemu znajomemu. Niech dzień dzisiejszy, drodzy bracia i siostry, ten cudowny dzień listopadowy, pierwszopiątkowy, pokaże nam właśnie wielkość chrześcijaństwa. Słyszeliście o Karolu Boromeuszu? Miał 23 lata, jak został biskupem. Za młody był, aby być biskupem. Dziś już by się to nie zdarzyło, Bogu dzięki. Ale nic go nie zepsuło. Sam opiekował się chorymi. A jak była zaraza i bieda, to pokutował i publicznie na bosaka niósł ulicami Mediolanu krzyż, aby wybłagać miłosierdzie Boże, aby zaraza ustała. A gdy bieda i choroba była tak wielka, że ludzie nie mieli gdzie leżeć, chorować, to własne łóżko oddał chorym. To jest serce, nie? Dzisiaj przychodzimy, wpatrujemy się w boskie serce, ale musimy przy tej okazji spojrzeć we własne i zapytać, czy potrafię kochać, ale też czy potrafię wynagradzać. Nie bójmy się słowa przepraszam, dziękuję i proszę. Użyjmy tych słów dzisiaj bardzo dużo i zróbmy to serdecznie. Umiłowani moi. Amen.